To jest P L K, twoja muzyczna wyspa.
Myślę o nas, a dusza ma bredzi. Niczego nie można się od niej dowiedzieć. By dialog był pełny, trzeba dusz dwóch, a życia wacik nie daje nam tchu. Podobno ptaki upadły jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a duszy nie tego trzeba.
Może troszeczkę nam tutaj pośpiewasz, tak plus minus, co?
A może wam pośpiewam?
No to odliczamy. trzy, dwa, jeden, zero. Agnieszko?
Dla siebie los nas stworzył, nas stworzył, nas stworzył dwoje.
Skromnie. Podobno ptaki upadły jak ludzie, a jednak bliżej są nieba.
To jest Robert Leszczyński. Witaj, Robert.
Witam bardzo serdecznie. Wystarczy otworzyć okna w Dublinie i będziemy chyba wszędzie słyszalni. Także proszę Państwa, otwórzcie okna pomimo huraganu i będziecie słyszeć beat po prostu tutaj z tego klubu. Cały, cały, nie tylko cały Dublin, ale wydaje mi się, że światełko do nieba, które się zaczyna dokładnie o dziewiętnastej według czasu polskiego na całym świecie. To wydawało mi się, że jak odliczałem tutaj e, od dwudziestu do zera według swojego zegarka, to tak czułem po prostu, że ta orkiestra gra w Nowym Jorku, w Moskwie, w Warszawie, oczywiście w każdej większej miejscowości organizowane są koncerty. Fajnie, że w Dublinie to się tak fajnie udało.
Jesteśmy bardzo blisko tego wszystkiego, jest gorąco. E, czekasz na jakiś koncert szczególnie, Maciej, czy wszystko, co tutaj się dzieje?
Wszystko, co jest, wszystko, co jest, chwytam, cieszę się bardzo.
Nie czekasz na nic szczególnie?
Wiem, że będzie parę, parę zespołów, ale wszystkie grają równie dobrze, także
No, ja słyszałem, że dzisiaj pojawi się U dwa, że ma być The Rolling Stones, że ma być Mick Jagger solo, no mnóstwo rzeczy tutaj ma się dziać, a to wszystko w towarzystwie oczywiście odpowiedniej kuchni, to się wszystko dzieje, to się wszystko nagrywa, to się wszystko rejestruje. My jesteśmy tutaj na żywo, drodzy Państwo. E, nasz test, który teraz jest, e, jesteście tego świadkami, no wypada bardzo dobrze, nasz e, Pelkobus spisuje się bardzo fajnie.
Nie chcę cię znać. Wystarczy o, Robi na nadziei pozytywne.
Patryk, ja powiedziałem wcześniej, że byłeś w naszym studiu, bo byłeś. Jesteś osobą, która no, chciałaby mieć na naszej antenie swój program. Będziesz próbował swoich sił radiowych, ale nie o tym teraz będziemy rozmawiać. Byłeś w radiu i pokazałeś mi kilka numerów, na które no, może nie nabrałem się, ale zacząłem wierzyć, że to rzeczywiście działa. Ja bym chciał Państwu powiedzieć, że Patryk pojawi się w naszym studiu już niebawem. Będziemy rozmawiać właśnie między innymi o magii i Patryk obiecał zrobić coś, czego nie zrobił nikt w żadnej stacji radiowej na całym świecie. Czyli będzie robił swoją magię poprzez nasz mikrofon, a Państwo będą brać w tym udział.
Nie, nie myślę, że nikt.
Prosimy bardzo, to wszystko się teraz za momencik zrobimy to zdjęcie i tutaj Patrycja nam zaprezentuje raz jeszcze do naszego aparatu się, raz jeszcze, tak. Jak powiedz, to wszystko z boku wygląda? To jest twój pierwszy, drugi, trzeci, dziesiąty, pierwszy finał, więc powiedz jako wolontariusz po raz pierwszy, historycznie podczas tego dziesiątego, jak byś oceniła to, co się tutaj dzieje?
Pierwszy, pierwszy raz. E, powiem tak, jest bardzo super, mi się okropnie podoba i za rok na pewno wracam, więc e, jest ekstra.
Aha.
Jest bardzo dużo pomocy, jeśli chodzi o Polaków, bo oczywiście my nie wiemy, czy są ludzie, którzy przychodzą koło nas Polakami czy Irlandczykami, ale ludzie sami zatrzymują i, i właśnie wspierają, więc, więc jest super. Jest bardzo dużo pomocy.
Muszę powiedzieć naprawdę, że jesteśmy pod wielkim wrażeniem. Ludzie potrafią się bawić przede wszystkim bardzo kulturalnie, a to jest chyba dla nas najważniejsze.
Jak się bawicie? Co prawda jesteście na służbie, bo na służbie być musicie.
Wspaniale.
Była jakaś interwencja?
E, były tak, ból, ból głowy, e, rozcięty palec.